Ojciec powstaniec warszawski, żołnierz Armii Krajowej, 27 października odszedł na wieczną wartę. Zgrupowanie Targówek 654, rejon 2, oddział 6, obwód 6. Drugiego dnia listopada był pogrzeb. Odszedł właśnie mój ojciec najkochańszy, żołnierz Armii Krajowej. 92 lata miał. Zostajesz w naszych sercach, pamięci, duszy i dziękujemy Ci za to, co zrobiłeś dla ojczyzny i dla naszej własnej rodziny. Za pamięć, za to, co włożyłeś w serce. Dziękujemy Ci jeszcze raz z całego serca. Zostaniesz w naszych sercach, pamięci, w modlitwie. Będzie zawsze dla nas najkochańszym ojcem. Też jesteś. Dzięki Tobie mamy wolny kraj, państwo zostało wyzwolone. Twoje męstwo, odwagę, honor, wartości, Bóg, honor, ojczyzna. Wiedziałeś, czym były dorosłeś w wieku dziecka. Podjąłeś się walki za ojczyznę. I pamiętajmy o innych.